Dzień dobry albo dobry wieczór wszystkim. Bardzo się cieszę, że część osób czekała na długo na, na jakikolwiek film z projektu. Na pierwszy ogień idzie projekt warsztatowy, na który długo czekałem. Dzisiaj nie będę przedłużał z, z tymi wstępami, bo to jest tylko pierwsza część, na której będzie pokazana tak naprawdę większość tej budowy, czyli wszystko, co tutaj widzicie, podstawa i, i zabudowa tego blatu. W drugiej części będzie trochę mniej, mniej pracy, bo będą tylko szuflady i cały system odciągowy, który będzie, z, który będzie schowany w środku. Na razie nie będę dokładnie zdradzał, jak to będzie wyglądało. Natomiast przy, przy drugim filmie dokładnie będę opowiadał o wszystkich tego funkcjach. W skrócie powiem tylko, że chodziło o to, żeby ukośnicę zlicować z blatem, w którym jest i szlifierka taśmowa i wiertarka, żeby wszystko było na jednej wysokości. Wszędzie tutaj jest, jest wpuszczony taki tak zwany T-track i w jedną i w drugą stronę, żeby można było sobie jeździć stoperem i, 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 i powtarzalne cięcie robić na ukośnicy, ale tak samo dłuższe elementy, czy na wiertarce stołowej, czy na szlifierce. Mamy wszystko jedną długą powierzchnię. Tutaj włącznik mamy tu, tam będzie ukryty odciąg, tu będą szuflady. Także nie przedłużam teraz, zapraszam do oglądania, bo i tak będzie dość długi ten film, a o wszystkich szczegółach opowiem w drugiej części. Jeśli ktoś nie lubi mojego gadania i to będzie troszeczkę za długie, to po drugiej części, tak samo jak było ze stołem warsztatowym, wrzucę film z samą, z muzyczką, bez, bez mojego gadania, taka skrócona wersja całości, bez, bez podziału na pierwszą, drugą. I więc jak ktoś nie chce teraz tego słuchać i, i takiego roz, rozwleczonego, to jeszcze chwila cierpliwości, będzie krótszy film, taki skondensowany. A na razie zapraszam do oglądania i do, do zobaczenia w kolejnej części.
Witam wszystkich w pierwszej części kolejnego filmu z serii projektów warsztatowych, gdzie będziemy robić stanowisko do ukośnicy z wbudowaną szlifierką taśmową i wiertarką stołową. Zaczynam od uprzątnięcia starej szafki, która, która do tego służyła. To są stare czterdziestoletnie szafki kuchenne, na których po prostu jest położony blat O S B i, i te narzędzia są, czy tam maszyny zupełnie bez ładu i składu. No i używanie ich było dość, dość ciężkie, bo każda jedna przeszkadzała drugiej. Szafek próbowałem się pozbyć, <laughs> komuś oddać na O L X-ie, ale niestety nikt nie był zainteresowany, więc musiałem się po prostu ich pozbyć. One są bardzo stare, to jest pilśnia taka już trochę mocno zębem czasu nadszarpnięta, więc nie pozostało nic innego jak się pozbyć, a u nas gabarytu nie odwożą, więc musiałem to po prostu pociąć. Tutaj nawet widzicie, zostawiłem sobie na pamiątkę data odbioru tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci rok, listopad, no czyli czterdzieste urodziny by miały te szafki. No i samą budowę zaczynamy od niczego, czyli od czekania. Tydzień sobie poleżały te kantówki u mnie w warsztacie, żeby się zaaklimatyzowały. One są pięćdziesiąt na pięćdziesiąt kupione milimetrów, niby heblowane i, i w miarę proste, ale po, po, postanowiłem z, z każdej strony po milimetrze tam odrobinkę więcej zebrać, żeby do, do wymiaru czterdzieści pięć na czterdzieści pięć doprowadzić. Po prostu mm, troszeczkę będą równiejsze i, i gładsze. Na wyrówniarce nie było takiej potrzeby, bo, bo były w miarę proste, a przy takiej długości na mojej wyrówniarce i tak by to wiele nie dało. Zaczynam od przycinania na długość części tych pionowych, y, poziomych, poprzecznych. Tutaj za stoper służy mi o, pilarka taśmowa. No i zacznę teraz trasowanie widlic, bo te główne połączenia, osiem połączeń w rogach y, całych tych, tej ramy przedniej i tylnej będzie tak zwane czopowo-widlicowe, jeśli dobrze pamiętam nazwę. Trasujemy na głębokość najpierw naszej widlicy, czyli głębokość jest równa grubości materiału. On jest w przekroju kwadratowy, więc to o tyle jest ułatwienie, że, że trudniej się pomylić. No i trasujemy teraz same, samą szerokość widlicy, mniej więcej jedna trzecia, jedna trzecia, jedna trzecia. Tutaj ołówkiem sobie zaznaczam tylko, żeby dokładnie było to widać. Pierwsze nacięcie robię do linii wytrasowanej na pilarce taśmowej. Zakładam magnetyczny stoper, żeby po prostu nie przejechać tej linii przy kolejnych i teraz już nie muszę pilnować linii, tylko po prostu sobie dojeżdżam do stopera, zatrzymuję się i zawsze jest dokładnie na tą samą głębokość nacięte, więc nie ma tutaj miejsca do, do błędu. I teraz dwa nacięcia na środku w czopie, żeby łatwiej to było wydłutować tą naszą, nasze, na, naszą widlicę. I tutaj po prostu dłutkiem to łatwo odchodzi, bo to jest raz, że miękka, miękka sosna, a dwa, że są te nacięcia. Troszeczkę tam wewnątrz zostawało nierównej powierzchni, dlatego hmm, chciałem to wyrównać. To powinno się robić dłutem, ale akurat miałem pod ręką kątnik. On co prawda nie jest do tego stworzony, ale skoro działa, to, to czemu nie? Sprawdzam tylko, czy jest kąt prosty pomiędzy mm, powierzchnią samej, samej kantówki.
a, a dnem widlicy. No i tak wyglądają, wyglądają gotowe. Teraz przycinam pionowe elementy. Tutaj z kolei za stoper służy mi ściana, <laughs> która jest obok, żeby te elementy były dokładnie tej samej długości. O, sobie opieram i, i wtedy przycinam. No i to są elementy, które będą wymagały wycięcia czopów, też na pilarce taśmowej. Natomiast dobrze sobie to wytrasować, żeby, żeby się nie pomylić. No i delikatnie ołówkiem zawsze zaznaczam, w którym miejscu będzie cięcie, mimo że potem już jest wzdłuż prowadnicy, ale przynajmniej człowiek się nie pomyli na początku, ustawiając, po której stronie tniemy, po której stronie ma być rzas piły brzeszczotu. No i stoper został na tej samej głębokości. No i teraz na ukośnicy przy zablokowaniu pełnej głębokości, już sobie regulujemy tą wysokość, do jakiej ma to dojeżdżać. Odcinamy policzki i mamy praktycznie czopy gotowe. Malutkie wyrównanie, bo po pilarce taśmowej czasami zostają takie drobne, drobne nierówności, więc tutaj strugiem, no to taka kosmetyka. No i są gotowe i czopy, i, i widlice. Sprawdzamy. Mogą być w miarę ciasne, ale bez, bez przesady, no bo tam jeszcze musi troszeczkę kleju wejść, a, a klej jest na bazie, na bazie wody, więc minimalnie zawsze puchnie drewno, nawet w, w moment, jak, jak to wsadzamy, więc bardzo, bardzo ciasne nie powinno być, żeby nam nie pękło po prostu przy, przy składaniu, szczególnie przy twardszych drewnach typu, typu dąb. No i składamy ramę. Przy tego typu połączeniach jest to w sumie jak, jak klocki Lego. Ściski góra-dół, żeby po prostu czopa ścisnąć w widlicy. No i jeden na wzdłuż. No, jedna i druga rama gotowa, kąty proste sprawdzone. I teraz docinam jeszcze po dwa takie jakby słupki pionowe, które będą dzieliły całą tą naszą szafkę na, na trzy równe części i będą służyły też jako miejsce oparcia prowadnic do, do szuflad, no bo tam będą, będą szuflady. Teraz już cała reszta ramy będzie leciała na połączeniach kieszeniowych, bo są szybkie, trwałe, mało je widać i uważam, że do czegoś takiego jak meble warsztatowe to jak najbardziej się nadaje. Do jakichś eleganckich mebli do salonu pewnie bym tego nie zastosował, no ale to jest szybkie, wygodne, więc do takich zastosowań jakichś ogrodowo-warsztatowych jak, naj, jak najbardziej. Przyciąłem sobie, tutaj widzicie jeden kawałek kantówki jako, jako dystans, żeby one były wszystkie dokładnie takie same i zarówno prostopadłe, jak i równoległe do siebie, bo potem jeśli będziemy montować prowadnicę do szuflady, no i same szuflady robić, no to jednak dobrze, żeby to było, te były wszędzie te same odległości, żeby tam się nie klinowała szuflada.
No i robię to, czego często zapominałem robić, czyli podpisuję, co jest przód, co jest, gdzie jest przód, góra, prawo, lewo, bo potem może się to pomylić, a jeśli są jakieś minimalne różnice, to one się przynajmniej powielą z przód, tył. No i teraz poprzeczki mm, poziome, które, które nam, jak powiem, szerokość, czy raczej głębokość całej, całej szafki definiują. Po cztery u góry, cztery na dole. To już połączenia kieszeniowe. Wyrównujemy, żeby nam się to licowało razem z tymi, z tymi pionowymi. I tak samo skręcamy. To jest banalnie proste, szybkie. Ścisk, żeby nam się nie przesunęło. Minimalne ustawianie. No i po śrubce. Po dwie tak naprawdę z każdej, z każdej strony. To naprawdę jest bardzo silne połączenie. Nie rozwarstwia nam, nam drewna, nie widać z przodu, z tyłu łbów, śrub, więc bardzo przyjemna sprawa. To Amerykanie bardzo lubią stosować, to, to jest ich, może nie ich patent, ale bardzo powszechne i u nas to widzę, że jest coraz bardziej popularne też. Tutaj górne poprzeczki. I jeszcze po jednym pionowym dodatkowo, może nie dla wzmocnienia, bo to jest wystarczająco mocna konstrukcja, ale żeby prowadnice szuflad miały y, trzy miejsca do przykręcenia, a nie chcę dawać w środku płyt typu M D F podziałkowych, y, dodatkowych, więc po prostu będą przy, przykręcone prowadnice do, do ramy. No i zabieramy się powoli za blat. Najpierw część środkowa, na której będzie, będzie stała ukośnica. Całość jest tak zaplanowana, żeby była dwa milimetry, poziom samego stołu ukośnicy był o dwa milimetry czy milimetr wyżej niż stół ten warsztatowy, który widzicie z boku, żeby on nie blokował materiału, żeby można było przez całą szerokość warsztatu jakąś długą deskę ciąć. Natomiast na tym stole tam też będzie można sobie jakiś stoper ustawić, gdyby była, gdyby była taka potrzeba. Tutaj ustawiam mniej więcej, jak będzie stała ta ukośnica. Przykręcam, po prostu wkrętam i od, od środka. Tutaj nie ma żadnej, żadnej filozofii. Widzicie moje piękne, zgniłe kwiatki, które całą zimę stały na parapecie. O, teraz już ich nie widać. No i teraz sprawdzam wysokość samego, samego stołu ukośnicy w stosunku do ramy, żeby wiedzieć, jakiej wysokości dokładnie zrobić fronty. Oczywiście odejmuję od tego dziewiętnaście milimetrów, bo to jest płyta dziewiętnaście milimetrów, która jeszcze będzie na, na górze. Natomiast y, specjalnie robię jeden milimetr naddatku mniej więcej, żeby boki, y, te, te blaty po prawej i po lewej stronie y, ukośnicy były milimetr wyżej, żebym mógł później podkładkami wyregulować wysokość samej ukośnicy, bo łatwiej mi ją podnieść do góry na jakichś podkładkach, niż ją zagłębić całą, całą podstawą w, w blacie. No i tutaj widzicie, docinam Na takie fronty maskujące, za którymi będą ukryte te, te inne narzędzia. Je też przykręcam na, na połączeniach kieszeniowych. Szybka sprawa. To wszystko jest czarny M D F dziewiętnaście. Strasznie syfi, ale fajnie wygląda, dlatego go lubię. I wydaje się trochę twardszy i wytrzymalszy od zwykłego, ale to może takie moje wrażenie, dlatego że jest droższy, więc sobie wmawiam, że jest lepszy. Co prawda w tym kierunku, w takim montażu powinny w drugą stronę iść te, te śruby od frontu, żeby wchodziły w głąb, a nie w stronę krawędzi ramy, no ale wtedy by brzydko wyglądało, a tutaj nie ma aż takich sił, które będą na to działały, więc spokojnie wystarczy z tej strony. I tutaj nie do samego końca, od środka, yy, dlatego żeby tam nam nie przeszkadzało tyłowi ukośnicy, który też się yy, przesuwa prawo-lewo odwrotnie niż, niż przód, robiąc, tnąc kąty. No i teraz przycinamy półeczkę, na której będzie po prawej stronie stała ukryta wewnątrz podstawa yy, naszej wiertarki stołowej. To jest po prostu O S B i to dokładnie to samo, z którego był ten poprzedni blat, więc taki trochę upcycling, więc będzie stała dokładnie tam na tym samym co wcześniej ta, ta nasza wiertarka. Tutaj sprawdzam, że brakuje jeszcze jakichś trzech centymetrów, żeby nie tracić wysokości, żeby nie był do środka schowany ten, jak to się nazywa, rura, po której jeździ piła, to to podniesiemy. Natomiast z drugiej strony muszę wyciąć kawałek ramy tej poprzecznej, dlatego że szlifierka, która tam będzie z tyłu, musi być maksymalnie cofnięta, żeby nie przeszkadzała jej, jej wrzeciono nie przeszkadzało w materiale, który będziemy ciąć na ukośnicy, więc po prostu przenoszę tą poprzeczkę niżej i ona przy okazji stanie się też podpórką dla półki, na której będzie stała ta, ta szlifierka. No i właśnie to jest ta półka. Nadal ten stary blat z O S B, na którym, na którym to wszystko stało. O. I tam jeszcze z przodu dokręciłem poprzeczkę bez, poza kamerą. Przykręcamy. Te śruby potem zmieniłem na śruby od spodu, bo ta szlifierka, która tam będzie, żeby można było się do niej dostać, gdyby trzeba było ją całą wyciągnąć, gdyby się na przykład popsuła, to będzie można odkręcić od spodu i ona wypadnie tak jakby od dołu, bo od góry nie będzie możliwości jej wyciągnięcia. Tutaj sprawdzam, jak daleko ona powinna być do tyłu. Ja troszeczkę nawet obciąłem tyłu obudowy tej szlifierki. To nie była, <laughs> nie była przyjemna rzecz. Natomiast teraz możemy zacząć robić te blaty, które będą licowały z, z właśnie ze stołem ukośnicy. No tu będzie trochę wycinania, bo, bo one są, jak powiem, ich nie są ani prostokątami, ani kwadratami. Po prawej stronie chcę zrobić takie ścięcie.
które będzie nie ten sam kąt, który jest, jest z samej bazy pilarki ukosowej, ale żeby to jakoś estetycznie ładnie wyglądało. Oczywiście można było tam zrobić jakiś kąt prosty albo to całość cofnąć. Natomiast bardzo mi się to podobało. Widziałem, Michael Alm robił niedawno stanowisko też do, też do Kapexa i, i miał podobnie. On miał troszkę większe te kąty, ale u mnie wystarczy tyle, żeby nie tracić miejsca. No i wcięcie na, do wnęki, wnęki okiennej, bo do samego okna będą dochodziły te blaty, żeby tam za tym się nie robiło, nie, nie zbierało jakieś dziadostwo. No i zagłębiarką wycinamy, potem trzeba tylko dociąć sam róg, gdzie, gdzie nie dochodzi tarcza. No i to mamy, to mamy gotowe. Więc zostało tylko sprawdzić, jak to, jak to pasuje. I teraz trzeba, że tak powiem, wymierzyć, gdzie tą dziurę wyciąć na, na wiertarkę stołową. Tutaj akurat mi się kawałek nie nakręcił. Ja wbiłem taki jakby gruby kołek w tą podstawę. Na środek wbiłem gwózdka i uciąłem łepek. To właśnie teraz tego nie widać. Nie widać było. I teraz przyciskam blat w tym miejscu, uderzałem i ten gwózdek zrobił małą dziurkę. No i przez ta dziurka nam pokazała, gdzie jest środek tej, tej podstawy do, do wiertarki. Wiercimy dziurę, dużo dziadostwa z tego. I o, tam widać, że, że pasuje. Sprawdzam tylko, czy, czy trafiłem. Trochę ostrość się zaburzyła, no ale wszystko jest w porządku. Także mogę z powrotem wyjąć. Górę po prostu przyklejam. Na takiej powierzchni w zupełności wystarczający jest, jest klej. Tutaj nie ma co zrobić wkrętów, bo on będzie wystarczająco silny. A tam jeszcze obok ukośnicy, po, zaraz przy jej podstawie będzie jeszcze jedna taka poprzeczka, która będzie to trzymała, więc myślę, że będzie wystarczająco. No i teraz blat po lewej stronie, który jest podobny, ale tak naprawdę zupełnie inny. O i tutaj pierwszy, jeden z błędów, który popełniłem, o którym będę, będę mówił za chwilę. Troszkę pod złym kątem zrobiłem to, to ścięcie i mi się nie zejdzie idealnie z, z tamtymi pionowymi częściami, ale to, to za chwilę. Wycięcie na wnękę okienną. Docinamy róg. Tutaj mniej więcej sobie wyliczyłem, gdzie jest mm, trzpień, wrzeciono naszej szlifierki, bo całą taśmę ściągnąłem. To nie musiało być idealnie, bo po prostu chciałem móc położyć ten blat na płasko, sprawdzić, czy, czy wszystko jest, jest ok.
I teraz mogę odrysować, o widzicie, tyłu nie ma tej szlifierki, po prostu kawałek tyłu obciąłem, żeby można było bliżej ściany przysunąć. Trasuję sobie, obrysowuję kształt stolika. Przednią część stolika zupełnie zdemontowałem, ona, jej nie będzie, bo ona by przeszkadzała. Poza tym ona nigdy nie była idealnie równa, więc ten blat dorobiony będzie bardziej prostopadły do, do samej szlifierki, do, ta, do, do taśmy. No i teraz trzeba wyciąć ten kształt, który wyrysowałem. To nie jest nic przyjemnego, bo mm, moją wyżynarką nie zawsze idzie, idzie dobrze, więc to robiłem bardzo, bardzo, bardzo powoli, po, po, żeby nie przekroczyć linii, ewentualnie zawsze mogę pilnikiem albo czymś do, dorobić, doszlifować, powiększyć niż, no pomniejszyć się, się nie da. W rogach nawierciłem otwory. Linia prosta, bo tam jest z tyłu i z boku są zaokrąglone, ale z przodu jest linia prosta, więc to, to ciąłem po prostu zagłębiarką, żeby była idealnie prosta. No i same rogi znowu kątnikiem, bo po wyżynarce zostają takie no, niezbyt równe. Chociaż starałem się brzeszczot jak najlepszy kupić. No i tak samo jak z drugiej strony, ten blat przyklejamy. I tak jak mówiłem, jeszcze będzie jedna poprzeczka, która będzie to stabilizowała, więc o, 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 o moc się, moc się nie martwię. No i ściskami na noc zostawiam i jest w porządku. Tutaj sprawdzałem, czy mamy przede wszystkim zlicowany ten blat i czy są kąty proste. I są, czego nawet nie było w oryginalnym stoliku, więc powinno być lepiej. I teraz trasuję miejsce na włącznik, żeby nie trzeba było otwierać szafki pod spodem i, i gdzieś sięgać do tego włącznika, to po prostu brat mi pomógł, bo ja się kompletnie nie znam na kabelkach, przedłużył mi kabelki od włącznika, który wymontowałem z samej szlifierki. O, i w tym momencie padła mi wyżynarka. Po prostu Lidl nie zawsze była taki świetny, ale kolejny lidlowski sprzęt. Nim dokończyłem. Co ciekawe, od razu powiem, ta wyżynarka na drugi dzień ożyła. Także nie wiem, co się stało. Nie miała się gdzie przegrzać, bo tutaj tylko był kawałek. W każdym razie obudowa włącznika odkręcona od obudowy szlifierki. Przekładamy, trzeba było rozmontować kawałek tego, tego włącznika, żeby to przeszło. A, jakieś takie duperelki plastikowe tam są, które, które się klinują. Skręcamy wszystko i dzięki temu będzie włącznik do włączania. Zawsze mnie wszyscy poprawiają. Na zewnątrz, o, działa jakimś cudem. Znaczy jak ja bym to robił, te kabelki, to pewnie by nie działało.
Postanowiłem coś powiedzieć <laughs> na, gdzieś na żywo. Pierwsza wtopa, która się zdarzyła, Źle policzyłem ten kąt do ścięcia, bo brałem pod uwagę tamtą stronę, a zapomniałem, że piła jest nie, niesymetryczna i tutaj wyszedł taki róg, to wygląda brzydko, więc to muszę po prostu ściąć. Tu niestety wyjdą pewnie dziury po, po, po tych kieszeniowych śrubach, które usunąłem na szczęście wcześniej, ale jakoś tu będę musiał to załatać. A druga rzecz, którą widzę, będzie problem, to to, że jak będę robił tutaj T-tracka, to będzie mi przeszkadzało to, które już jest zamontowane na stałe. Znaczy, to mogę ściągnąć, ale tam zostaje sam trzpień tego, tego wrzeciona, więc on może przeszkadzać we frezarce, więc pewnie będę musiał coś tam po, pokombinować i, i ręcznie dociąć. Ale to zobaczymy, ale na pewno to jest do naprawienia teraz, tylko mówię, żeby było wiadomo, co będę robił i skąd to się wzięło. Po prostu źle domierzyłem.
No, Jacek z przeszłości wyjaśnił nam, co teraz robię, czyli naprawiam swoje, swoje błędy. Nawet po odcięciu tego nie wydaje się tak, nie wygląda strasznie źle. Muszę to jeszcze potem tą szparkę, którą tam widać, po prostu klejem z pyłem upchać i będzie w porządku. No, przy okazji, jak już miałem papier ścierny w ręce, to wszystkie krawędzie troszeczkę złamałem, żeby się nic nie, nie czepiało. Nie chciałem się tam frezować yy, jakichś zaokrągleń. Natomiast yy, teraz, tak jak mówiłem wcześniej, yy, dlaczego nie ta taka jedna z poprzeczek nie sięgała do końca, yy, to dlatego, że tutaj będzie tył ukośnicy, który jakby w przeciwną stronę się przekręca yy, przy, przy kątach, musi mieć miejsce. Więc wycinam takie, no mniej więcej to wytrasowałem, parę, parę prób było, to jest tylko przyspieszone. Na szczęście ożyła ta, ta wyżynarka i jest miejsce, gdzie ta ukośnica, jej tył może się mieścić. Nie pokazałem teraz właśnie, jak ona się przekręca niestety, ale to następnym razem będzie pokazane. No i teraz robię taką płytkę, która będzie w, pod wiertłem wiertarki wymienialna, żeby zawsze był podkład pod spodem, żeby nie, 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 nie wyrywało otworów przy wierceniu, ale że jak się zużyje, to będzie można dać nową. Więc po prostu z M D F-u wyciąłem coś w rodzaju, w rodzaju szablonu. Frez z łożyskiem u góry, na dole, nigdy nie wiem, jak to się powinno mówić. I w, w tą płytkę środkową wyjąłem, na której wielkości to ustalałem. Ona jest delikatnie zdecentrowana. O, widzicie, środek jest pokazany, żeby jest u góry i po lewej, dlatego że ta płytka jest kwadratowa i ona będzie miała jakby cztery razy będzie można ją w czterech miejscach wiercić, zanim się ją wywali i da nową. To zobaczycie zaraz, jak to, o co wygląda, bo tak, jak to wygląda, bo trudno sobie czasami to wyobrazić. Trzeba tylko narożniki zrobić do kąta prostego, no bo po frezie oczywiście są zaokrąglone. Tak będzie łatwiej potem po prostu wycinać te kwadraciki wymienne, które będą podkładkami do, do wiercenia wiertarką. No i tutaj na pierwszym z nich, przy, przy pomocy pierwszego z nich jako stabilizatora wycinam miejsce na palca, <laughs> żeby można po prostu to, to wyciągać. O, i tak będzie wyglądała gotowa płytka. Podnosimy, będzie dziurka zrobiona już duża. Przekładamy, przekładamy, przekładamy. No i dzięki temu spód materiału wierconego nie będzie miał wyrwań, a stół nie będzie się niszczył sam. Teraz te dodatkowe poprzeczki, o których mówiłem, pionowe, które będą trzymały blat, wyciąłem je na, na wysokość odpowiednią, ale teraz, że te kąty są takie dziwne, a chcę, żeby tam było wszystko z przodu zlicowane, a nie po prostu do kąta prostego i cofnięte, to na ukośnicy są kąty różne po jednej i po drugiej stronie, bo, bo sama pilarka jest asymetryczna, dlatego z drugiej strony ten kąt jest tak ostry, kąta takiego nie ma na, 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 na pilarce. O, właśnie sprawdzam tutaj kąt na pilarce, dlatego musiałem o, podłożyć pod materiał z jednej strony coś, żeby nam ten kąt sumaryczny wyszedł taki, jak, jak potrzebujemy, bo on jest bardzo ostry. O, i tutaj widzicie, że to w miarę pasuje. Tam jeden, dwa różnice, kąty różnicy to aż takiej nie musi być idealnie, ale przy okazji właśnie takich projektów warsztatowych można sobie poćwiczyć takie dziwne kąty. O, tam widzicie piramidkę y, rzeczy podłożonych, które były podłożone po to, żeby ten kąt uzyskać. Teraz będę frezował rowki na, na T-traki, które będą i po prawej, i po lewej stronie. One będą służyły do tego, że będzie po nich jeździł stoper do powtarzalnych cięć na ukośnicy, czyli będziemy chcieli zrobić, nie wiem, siedemdziesiąt centymetrów, układamy sobie stoper na siedemdziesiąt centymetrów i na przykład potrzebujemy pięciu takich elementów, więc wszystkie są idealnej długości. Nawet jakby miały mieć siedemdziesiąt i pół milimetra, to każdy będzie miał dokładnie tyle samo. No i mój świetny nabytek za chyba dziewiętnaście złotych, czy, czy, czy trochę więcej z AliExpressu. Frez o idealnej szerokości T-tracka, więc na jeden przejazd to robimy, nie trzeba robić na dwa przejazdy, to jest bardzo przyspiesza pracę. Głębokość ustalam na głębokość tej, tego T-tracka plus jedna dziesiąta milimetra, żeby on był odrobineczkę zagłębiony, a nie, a nie żeby przypadkiem nie, nie wystawał. No i tu widzicie kolejny mój błąd. O, wielkie, nierówne. Niestety odjechała mi od, od prowadnicy frezarka. To się zdarza każdemu, więc ten kawałek po prostu poszerzyłem i tam wkleimy taką listwę maskującą. Z drugiej strony, tak jak przewidywałem, był problem z prowadnicą, przez to wrzeciono, ale wystarczyło dać na pionowo poziomicę i ona już nie przeszkadzała, nie przeszkadzał ten trzpień od wrzeciona. Po drugiej stronie montuję jeszcze po dwa prostopadle do tamtego T-traki, nie idące na całą, przez całą głębokość stołu, szerokość, po których będzie jeździła dodatkowa przykładnica wiertarki.
One muszą być do końca, żeby można było ją zdemontować wygodnie. Natomiast z tyłu tylko kawałeczek dalej, dalej sięga. O, tutaj ważne, sprawdzam, żeby to było idealnie pod kątem prostym do tamtych prowadnic, żeby nam skrzyżowanie T-tracków wyszło dokładnie pod kątem prostym. No i tutaj już na szczęście bez problemów. Z, no po tym pierwszym przejechaniu i, i wtopie z, już bardzo pilnowałem po prostu, żeby dociskać do tej, do, do, do tej szyny. A akurat nie miałem w zestawie tego adaptera, który nam pozwala, że tak powiem, po szynie jeździć. Muszę go, muszę go zamówić. Tutaj widać, jak to bardzo ładnie wyszło, to frezowanie, bez żadnych wyrwań. I tutaj jeszcze, mając założony ten frez, postanowiłem wyciąć rowek w kawałku płyty, który miałem jeszcze obok, który będzie do przedłużenia stołu rozkładanego. O tym będzie później, ale tutaj po prostu przy okazji. Na dzisiaj tyle. W kolejnym filmie zapraszam do, do całej reszty, czyli do szuflad, odciągu i tak dalej. I dziękuję Państwu, dziękuję Wam wszystkim i, i do zobaczenia.